Słońce jest piękne, czyli moja droga do szczęścia. Zanim opowiem Wam o tym, jak podnieść nasz wewnętrzny poziom szczęścia, chciałabym podzielić się z Tobą moją historią o tym, jak wyglądała moja droga do szczęścia i spełnienia, które odnalazłam w sobie. I pewnie zastanawiasz się, czy zawsze byłam szczęśliwa. No, odpowiedź jest nie, nie byłam. <laughs> Przez wiele lat żyłam w dużym takim niepogodzeniu, w dużym właśnie napięciu i, i tak naprawdę wewnętrznym nieszczęściu. O tym opowiem Ci za chwilę, ale też pewnie zastanawiasz się, dlaczego w ogóle jesteśmy nieszczęśliwi i dlaczego nie ma w nas tyle radości i spełnienia. I tutaj na pewno przede wszystkim dlatego, że często nie pozwalamy sobie na szczęście. I warto, żebyś w tym momencie też zatrzymała się i zobaczyła, czy rzeczywiście Ty pozwalasz sobie na swoje szczęście. Jest wiele też negatywnych i bardzo krzywdzących przekonań na temat szczęścia, że na przykład szczęśliwym się tylko bywa, albo nie wypada być szczęśliwym, albo y, lepiej nie mówić o tym, że jestem szczęśliwa, aby nie zapeszać. Więc warto, żeby w tym momencie mm, zatrzymać nawet wideo i zobaczyć, żebyś sama zobaczyła, w jakich obszarach swojego życia Ty pozwalasz sobie na szczęście i co Ty myślisz o szczęściu, o swoim szczęściu, nie o szczęściu Twojego partnera, rodziny, tylko skupiamy się na razie tylko i wyłącznie na, na Tobie. Wielokrotnie uważamy też, że na szczęście na przykład trzeba zasłużyć, że ja nie, na, nie mogę być szczęśliwa, bo na przykład jestem niewystarczająco dobra. Albo uważamy, że szczęśliwym się tylko bywa. Więc warto sobie tutaj pomyśleć, jakie są Twoje przekonania na temat szczęścia, czy przypadkiem nie blokujesz się energetycznie na to, żeby w ogóle być szczęśliwa, czy pozwalasz sobie na szczęście. Ten warsztat jest po to, aby podnieść nasz wewnętrzny poziom szczęścia, abyśmy żyły w pełni mocy, w pełni otwartości, z akceptacją, wsparciem i w takim przepięknym spełnieniu i lekkości. Wielokrotnie też spotkałam się podczas pracy z moimi klientkami, że odkładamy szczęście na później. Czyli będę szczęśliwa, gdy tylko. I teraz każda z nas pewnie może tutaj powiedzieć coś innego. Gdy tylko, nie wiem, dzieci wyjdą z domu, gdy dzieci będą zdrowe, gdy tylko znajdę partnera, zmienię pracę, gdy pojadę na wakacje. A tak naprawdę my możemy być szczęśliwe każdego dnia, w każdy poniedziałek. Dlatego też stworzyłam te piękne spotkania Happy Monday na mojej grupie Czas na Wdzięczność. Jeśli masz ochotę, to dołączaj. Tam spotykamy się praktycznie co tydzień, by razem właśnie praktykować szczęście oraz też, żeby łączyć się w medytacji z szczęściem, uwalniać to, co nam nie służy, cały czas podnosić nasz wewnętrzny poziom szczęścia i spełnienia. I na koniec oczywiście to, co najczęściej się też spotyka właśnie przy pracy z szczęściem, że my szukamy szczęścia na zewnątrz, czyli szukamy go w zewnętrznych okolicznościach, w osobach. I taka była moja historia. Ja szukałam szczęścia wszędzie, tylko nie w sobie. Szukałam go przede wszystkim na zewnątrz. Słońce jest piękne, to moje motto. Oznacza dla mnie moment przejścia na jasną stronę mocy, moment, w którym wzięłam odpowiedzialność za swoje życie i za swoje szczęście, gdy powiedziałam tak dla siebie. To jest też ten moment prawdy i moment, kiedy mm, pamiętam jak dziś, gdy obudziłam się i poczułam, że, że chcę coś zmienić, że po prostu już dłużej nie chcę tak żyć. I wtedy wyruszyłam w podróż w głąb siebie, ku szczęściu i spełnieniu i ku słońcu, które jest w każdym z nas. Słońce symbolizuje życie i siły witalne i odrodzenie. Od najdawniejszych czasów to właśnie słońcu przypisywano energię życia i uzdrawiania. Ono odzwierciedla moc, nowy początek, a także dążenie do celu. Energia słońca wzmacnia nasz cały organizm, wzmacnia nasz system odpornościowy, daje nam całemu naszemu ciału jasność i, i takie wyciszenie. Ona również równoważy i harmonizuje całe nasze pole elektromagnetyczne, a cykliczne następujące so, po sobie wschody i zachody słońca pokazują nam tak naprawdę, że każdy dzień to nowy początek, dający nadzieję na lepsze jutro, że każdy dzień to jest nowa karta i gdy budzimy się, możemy zacząć wszystko od nowa, każdego dnia, od nowa, z nową energią, z czystą kartą, tylko wtedy, kiedy zostawimy przeszłość za sobą. I mimo że u mnie z zewnątrz wyglądało wszystko jak najbardziej cudownie i pięknie, rodzina, zawód, prestiżowy zawód przecież, wiele możliwości, podróże. Jednak w pewnym momencie życia poczułam, że czegoś mi brakuje. Moje życie było jak słowa piosenki Roisin Murphy, Never Enough.
czyli nigdy dość. Tak naprawdę to jest właśnie o tym, że zaczęłam szukać wtedy szczęścia na zewnątrz, że czekałam na nowe wyjazdy, na nowe projekty i za każdym razem, gdy tworzyłam kolejny jakiś super projekt, byłam zachwycona. Natomiast po jego zakończeniu czułam niesamowitą pustkę i nie dawało mi to radości ani spełnienia. Zawsze na coś czekałam, byłam niespokojna, miałam w ogóle tysiące, słuchajcie, myśli w głowie. Odkryłam tak naprawdę, że nie jestem szczęśliwa, że jakby mam wszystko na poziomie fizycznym, materialnym, natomiast no, tak naprawdę w środku była duża pustka. Zobaczyłam także, że tak naprawdę nie kocham siebie, że nie lubię siebie. I ten moment prawdy, kiedy powiedziałam sobie, jestem prawdą, a potem wiele lat później, kiedy zostałam nauczycielką Kundalini Yogi i tam pojawiło się to Satnam, mantra Satnam, czyli jestem prawdą, prawda jest moim imieniem. To też był taki moment pięknej klamry, który pokazał mi, jak pięknie moja intuicja już te wiele lat temu czuła, że tak naprawdę najważniejsze jest to, aby pozwolić sobie nazwać to, gdzie jesteś teraz. Ten moment punktu wyjścia jest kluczowy, żeby szczerze powiedzieć, czy ja siebie lubię, czy ja siebie kocham, które obszary mojego życia wymagają uzdrawienia. I y, zobaczyłam właśnie także, że w moim życiu jest bardzo, bardzo dużo lęku. Lęku o przyszłość, o to, jak będę odebrana, oceniana. Czułam, że doszłam do jakiejś ściany, którą chciałam się przebić. I tak naprawdę wtedy powstała u mnie ta decyzja, aby wyruszyć w głąb siebie, aby poszukać siebie. Mając trzydzieści parę lat, wyruszyłam w podróż w głąb siebie, ku, ku słońcu wewnętrznemu, ku szczęściu i ku spełnieniu. I moje wejście na ścieżkę rozwoju duchowego, bo z tym łączę tą podróż w głąb siebie, tutaj zapoczątkowała została przez oczywiście chęć wyciszenia myśli. Myśli, tysiące myśli zaprzątały mój umysł i ja cały czas szukałam sposobów, jak mogę je wyciszyć. I pamiętam, że u mnie zaczęło się to wszystko od warsztatu mindfulness, na który pojechałam <laughs> w biegu, a warsztat się nazywał Mindfulness dla zabieganych. Warsztat zorganizowany przez Joann-, Joannę Nogaj. Cudowny warsztat, który chociaż te dwa dni pokazał mi, jak ważne jest to, żeby się zatrzymać, że są sposoby, które mogę wprowadzić do swojego życia, żeby zacząć zupełnie inaczej się czuć, a przede wszystkim wyciszyć te tysiące myśli w mojej głowie. Po tym warsztacie zaraz wyjechałam na taki wyjazd, pierwszy chyba dla siebie, wyjazd Vipassany, jedenaście dni milczenia do Tajlandii, do klasztoru. I to był no, wielki, wielka, wielka rzecz dla mnie, bo pierwszy raz pozwoliłam sobie zrobić coś dla siebie, zostawić dzieci i rodzinę tutaj w, w Poznaniu i zrobić taki pierwszy krok dla siebie. To był niesamowity warsztat, niesamowity czas spotkania z samą sobą w ciszy. I to nie jest łatwe bycie w ciszy na początku, przede wszystkim kiedy słyszysz swoje myśli, ale, ale nie żałuję i to był jeden z ważniejszych doświadczeń w moim życiu. Tam wróciłam też do jogi, którą przestałam praktykować przez wiele lat, bo znowu zapomniałam o sobie, zajęłam się dziećmi, zajęłam się wychowaniem, pracą. Tak naprawdę nie miałam przestrzeni na taki prawdziwy urlop macierzyński. Już od razu pracowałam, jeździłam na budowę z tymi moimi maluchami. A tam właśnie znowu pojawiła się joga, czyli wróciłam do jogi asztangi i to też był piękny czas właśnie spotkania się ze sobą na macie z kolei. Na mojej drodze też rozwojowej bardzo ważną osobą była Agnieszka Maciąg i wszystkie jej książki, jej wartościowy blog. To dzięki Agnieszce poznałam mantrę Ramadasa, mantrę, którą będziemy praktykować też podczas tego warsztatu. Mantrę cudów, która naprawdę ma niesamowitą energię uzdrawiania i którą praktykowałam przez wiele lat, nawet nie wiedząc do końca, że to jest mantra jogi kundalini, więc zobaczcie, jakie to wszystko jest niesamowite. Odkryłam również potem reiki, reiki, czyli sztukę naturalnego uzdrawiania za pomocą energii i myślę, że ta zmiana przyciągnęła do mojego życia jogę kundalini, która też jest jogą, w której pracujemy z naszą energią życiową. Jest to joga transformująca, joga samoświadomości, dla mnie też joga rozwojowa, joga uzdrawiania siebie na wielu poziomach naszego ciała, umysłu, ale też przede wszystkim duszy. I to jest taka piękna historia o mnie. I w tym wszystkim oczywiście też pojawił się projekt Szczęście i metoda pracy, którą poznałam od Marci Shimoff, The Happy for No Reason, czyli szczęście bez powodu. I to wszystko tak jakoś się potoczyło, że poczułam taką wewnętrzną potrzebę zmiany tego, czym się zajmuję zawodowo. Jeszcze od czasu do czasu projektuję jakieś wnętrze, ale tak naprawdę zmieniłam swoją pracę i z architekta wnętrz stałam się architektem szczęścia. Wierzę, że to jest moja misja życiowa, mój cel. Chcę się tym zajmować. Już tu pracuję od jakiegoś czasu z kobietami. Organizuję też warsztaty, warsztaty wyjazdowe, też online'owe.
Więc piękny czas i dziękuję jeszcze raz za Twoje tak i mam nadzieję, że razem wyruszymy w cudowną podróż w głąb także Twojego szczęścia, spełnienia, lekkości, żeby wnosić jeszcze więcej radości w życie innych.